Cześć kochani, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Ja się nazywam Admix i dzisiaj, kochani, będziemy gotować. No właśnie, kochani, taki odcinek robiłam chyba dwa lata temu, yy, smakołyki chyba jesienne i tam właśnie piekłam różne właśnie ciasta yy, z dyni i chyba chlebek bananowy. E, ale kochani, postanowiłam, że więcej nie będę robiła takich odcinków ze względu na to, że moje, e, można powiedzieć, talenty kulinarne, jeżeli chodzi o ciasto, to akurat nie jest dla mnie e, idealna rzecz, ale kochani, dzisiaj będziemy robić gotowe i również bardzo dietetyczne i mało kaloryczne właśnie potrawy na wiosenny okres. A jeżeli takie <laughs> odcinki chcecie nadal e, oglądać i chcecie, żebym nadal dla Was, kochani, gotowała, no to zachęcam do e, pisania komentarzy i również subskrybujcie ten kanał, jeżeli nadal to jesteście nowi na tym kanale. No i również, kochani, dajcie łapkę w górę, jeżeli taki odcinek Wam się spodoba. A my zaczynamy właśnie nasze gotowanie na wiosenny okres. Zapraszam! No właśnie, kochani, zaczynamy właśnie kolejny odcinek na tym kanale i chyba po dwóch latach yy, robienia takiego właśnie odcinka kulinarnego wraca właśnie ten sezon kulinarny. Yy, mam nadzieję, że nie będzie takich dużo odcinków kulinarnych, ponieważ jeżeli chodzi o mój talent kulinarny, to akurat, yy, zwłaszcza pieczenie ciast, to akurat nie jest mój idealny konik, ale jeżeli chodzi o robienie wytrawnych potraw, tak jak na przykład właśnie jakieś naleśniki, jakieś właśnie pancake'i albo jakieś właśnie sałatki warzywne, to dzisiaj właśnie będziemy dla Was, kochani, robić, ponieważ dzisiaj będziemy gotować fit i właśnie mało kaloryczne i dietetyczne właśnie potrawy. Dzisiaj mam właśnie dla, dla Was, kochani, cztery przepisy. Na pierwszy ogień właśnie będzie to sałatka warzywna z tutaj właśnie z bagietką, tutaj mam czosnkową. Do tego zrobimy właśnie tortillę właśnie z kukurydzą, z właśnie serkiem feta, również ogórkami konserwowymi, więc to też zobaczycie, kochani, następny właśnie, można powiedzieć, części. No i zrobimy również też ciastka, takie właśnie jak Przepraszam bardzo, chciałam zrobić, zrobimy również placki z serka wiejskiego i również zrobimy placki z cukinią. No właśnie, kochani, takie właśnie będą fajne potrawy, więc kochani, na pierwszy ogień właśnie zaczniemy właśnie od sałatki właśnie tak zwanej warzywnej. E, więc kochani, to akurat właśnie mam przygotowane właśnie moje potrawy. E, więc kochani, na taki pierwszy ogień naszej właśnie sałatki to przede wszystkim potrzebna jest nam właśnie sałata. Zobaczcie, mamy po prostu dużą ilość właśnie warzyw i zobaczcie, one są tak zdrowe, mają dużo przede wszystkim właśnie witaminy C i również, kochani, też się kojarzy właśnie przede wszystkim wiosną, ponieważ wiosna e, kwitnie, no nie warzywa, ponieważ warzywa to bardziej na okres letni, e, ale kochani, jeżeli chodzi właśnie o zdrowe jedzenie, to przede wszystkim właśnie mi się kojarzy z wiosną. No i kochani, między innymi właśnie mam ogórki szklarniowe, miały być akurat ogórki gruntowe, ale akurat nie mam gruntowych niestety, ponieważ nie udało mi się kupić. Do tego właśnie mam sałatę rzymską, paprykę, również mam, kochani, też i pomidorki. Takie właśnie małe pomidoreczki, które będziemy też właśnie robić. No i zrobisz, zrobimy do tego właśnie sos z właśnie z koperku oraz z szczypiorku. Oraz również dodamy tam e, oliwa z oliwek, troszeczkę właśnie cytryny, sól. No i zrobimy właśnie taką fajną mieszankę, więc co, kochani, zabieramy się właśnie za naszą właśnie robotę, czyli właśnie gotujemy właśnie pierwszą potrawę, czyli właśnie sałatkę warzywną.
No i tak się właśnie, kochani, prezentuje przepiękna sałatka warzywna. Jeszcze jak dodamy do tego właśnie bagietkę taką fajną czosnkową w stylu włoskim, gdzie możemy kupić w Biedronce, to na pewno możemy sobie też to ładnie ozdobić. I mamy, kochani, zobaczcie, mało kaloryczną właśnie sałatkę i do tego właśnie jakąś malutką bagieteczkę, więc tak się właśnie prezentuje pierwsza potrawa. Dobra, kochani, drugą potrawą, którą dla Was przygotuję, to właśnie będzie tortilla wiosenna z, z serka właśnie twarogowego, można wziąć. To akurat wzięłam y, łaciatę, y, ale możecie wziąć również też i almetta, również też i inne właśnie takie y, serki właśnie twarogowe. Do tego weźmiemy sobie właśnie jogurt grecki, tu już mam akurat resztkę. Do tego ketchup i również musztardę, jeżeli właśnie mamy, ewentualnie e, czosnek granulowany, ale niestety czosnku nie mam granulowanego, więc użyję zwykłego czosnku, więc sobie właśnie zrobię tutaj takim naparstkiem. Więc co, kochani, zabieramy się teraz za robotę, więc najpierw nasz czosnek sobie właśnie ogarniemy. I tak się właśnie prezentuje. Tutaj jedna troszeczkę mi się rozwaliła, chyba za dużo dodałam chyba tych sałaty, więc no, ale tak właśnie się prezentuje właśnie takie ala rolatki właśnie z tortilli. Przepysznie to wygląda. Dobra, kochani, teraz mamy trzecią potrawę i zrobimy właśnie placuszki fit z cukinii. No właśnie, kochani, co jest nam do tego potrzebne? Cukinia. Możemy również też dodać marchewkę, jeżeli właśnie chcemy. A to akurat zrobimy sobie samej cukinii. Do tego potrzebne nam są dwa ząbki czosnku. Akurat sobie zrobiłam troszeczkę więcej, ponieważ ubóstwiam czosnek. Dodajemy mąkę, akurat preferuję mąkę kukurydzianą lub orkiszową, jeżeli właśnie macie. Akurat tu mamy właśnie mąkę kukurydzianą. Do tego właśnie jajka, to będą nam potrzebne dwa jajka, ponieważ jeszcze jajka będą potrzebne do jeszcze jednych placuszków. I również szczypta koperku.
Dobra, kochani, teraz właśnie tą naszą masę będziemy właśnie kłaść na patelni, a efekt końcowy zobaczycie już na samym końcu, jak usmażymy wszystkie właśnie nasze placuszki z cukinii i z marchewką. Dobra, kochani, tak się prezentują właśnie fit placki ziemniaczane właśnie z cukinii i z marchewki. Zarobiście mi to wyszło. Mega to jest dobre, ponieważ już to nie jadłam nieraz. E, więc naprawdę, kochani, jeżeli właśnie zabraliście się za siebie naprawdę i chcecie takie fit właśnie placki, to naprawdę polecam. Taki właśnie placuszek naprawdę ma mało kalorii. Takie cztery małe placuszki to mają prawie czterysta kalorii, więc naprawdę mega, mega dobre i idealnie właśnie na kolację, czy na przykład też na obiad. Do tego możemy sobie włożyć jeszcze jakiś jogurt naturalny, grecki albo skyr, więc naprawdę polecam, jeżeli chodzi właśnie o takie placuszki. A my się zajmiemy już właśnie ostatnim właśnie przepisem, czyli właśnie placki z serka wiejskiego. To co, kochani, zabieramy się właśnie za ostatni przepis na tym moim odcinku z, związanym właśnie z gotowania. Chodźcie!
Heaven gives something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true.
Dobra, kochani, zobaczcie, tak się prezentują fit placuszki z serka wiejskiego. Uwierzcie mi, nawet nie wiedziałam o tym, że można zrobić takie właśnie ala pancake'i, takie właśnie można powiedzieć ala pancake'i mi z tego właśnie wyszły. Jak to spróbowałam, to uwierzcie mi, mega, mega dobre. Nie są ani słodkie, nie są ani mdłe, są po prostu idealne. I uwierzcie mi, wykorzystane są przede wszystkim tylko z jajek, serka wiejskiego, trochę mąki, zwłaszcza mąki kukurydzianej lub orkiszowej, które właśnie posiadacie. I naprawdę wyszły mi naprawdę bajerancko. Do tego możemy sobie włożyć jeszcze jakiś dżemik, jakiś właśnie żurawinkę, więc to naprawdę przepysznie to, kochani, na pewno będzie wyglądane. Dobra, kochani, zobaczcie, ile można zrobić różnych właśnie fajnych, dobrych i również zdrowych potraw właśnie na odchudzanie i na dietę. No właśnie, kochani, tak właśnie postanowiłam dla was, kochani, to zrealizować, ponieważ wiem dobrze o tym, że na początku właśnie stycznia, chyba przy podsumowaniu postanowiłam, że będę robić gruby właśnie projekt i widzicie sami właśnie, co tutaj właśnie dla was tutaj realizuję, czyli właśnie zabranie się za swoją właśnie dietę. Tak, kochani, zabrałam się za swoją dietę i uwierzcie mi, zaczęłam jeść takie właśnie potrawy jak właśnie sałatki, jakieś właśnie fit cukinie, E, I również te rolatki, które mi zrobiła też dobry przepis właśnie moja znajoma, kiedy ja też próbowałam u niej. I to są właśnie wszystkie potrawy właśnie mało kaloryczne i również, kochani, te placuszki naprawdę szaboba wyszły mi naprawdę zarąbiście, jeżeli chodzi właśnie o placki. Jest naprawdę mnóstwo przepisów związanych właśnie z dietą, z fit właśnie, z potrawami i naprawdę, kochani, przede wszystkim białko. Tu są używane przede wszystkim jajka. Jajka do tych właśnie placuszków. Tu akurat mamy serek. Serek też właśnie posiada białko. I kochani, najważniejsze właśnie przy diecie to przede wszystkim właśnie deficyt kaloryczny i również białko, ponieważ białko jest najważniejszą właśnie elementem do właśnie diety, ponieważ wtedy właśnie jesteśmy zdrowi i przede wszystkim dużo, dużo witamin właśnie C, A i naprawdę do tego warzywa jest mega naprawdę dobre. Pamiętajmy o tym, że takie pieczywo, które akurat Wam pokazałam, to akurat właśnie pokazałam w takiej formie dekoracyjnej, ale uwierzcie mi, pieczywo to przede wszystkim pełnoziarniste lub na przykład takie e, bezglutenowe, że są osoby uczulone na przykład na gluten, no to na pewno takie właśnie na dietę są idealne potrawy. Również i też i pieczywo przede wszystkim. Pamiętajmy o tym, że pieczywo też ma dużą ilość kaloryczności, przede wszystkim z mąki pszennej, a jeżeli będziemy używać takiej mąki jak kukurydzianej czy orkiszowej, to na pewno właśnie będziemy też dbali o swoje zdrowie. Nie musimy jeść naprawdę też, jak to się mówi, chleba, ponieważ możemy zrobić jakieś właśnie placuszki, możemy zrobić jakieś fit właśnie yy, placki na przykład nie z ziemniaków, ale możemy zrobić na przykład z cukinii, z dyni, z marchewki. Uwierzcie mi, ja z cukinii kiedyś jadłam, ponieważ za moich czasów zawsze moja babcia to robiła i ja zawsze chciałam i zawsze robiła przepyszne właśnie placuszki z właśnie z cukinii i na przykład też z dyni, więc zawsze to lubiłam. E, zawsze też lubiłam właśnie sałatki i również, kochani, też e, będę robiła też takie fajne pancake'i z właśnie serka wiejskiego. Jest to dla mnie nowy przepis i również udało mi się to naprawdę mega zrealizować. I tak samo tortilla, tu mi się jeszcze troszeczkę się rozwaliło, nie udało mi się to za bardzo dobrze zwinąć tą tortillę, ale przy pierwszym właśnie razie <laughs> udało mi się to naprawdę mega to z-, zrobić, więc mega się cieszę, że takie właśnie fit jedzenie mogę dla Was zrobić i uwierzcie mi, jeżeli zabraliście się za siebie tak jak ja i zaczynacie właśnie dbać o swoje zdrowie i przyjmujecie tak zwany deficyt kaloryczny i również dużo białko, to na pewno dacie radę też zadbać o swoją właśnie dietę. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodoba, ponieważ wiem dobrze o tym, że wiosna kojarzy mi się przede wszystkim właśnie z aktywnością, z fit, zdrowymi właśnie potrawami, jedzeniem i również właśnie fajne przepisy. A jeżeli chcecie właśnie taki przepis yy, zrobić, to kochani, macie link w opisie, te właśnie cztery przepisy, które mogą dla Was zrealizować.
I również, kochani, zachęcam właśnie o dbania swojego zdrowia, róbcie swoją właśnie aktywność, ponieważ już mamy właśnie wiosnę, już się zrobiło właśnie cieplej i również właśnie mamy też piękną pogodę, ponieważ słoneczko na pewno się świeci i na pewno ta nasza, nasz organizm będzie na pewno bardziej aktywny i będziemy też bardziej dbać o swoje zdrowie. A ja się żegnam, wysyłam buziaczki, no i również widzimy się w kolejnym odcinku, ponieważ będzie jeszcze naprawdę fajny odcinek, który zrobicie właśnie, zrobiłam dla was właśnie fajny odcinek właśnie w formie niespodzianki, zobaczycie właśnie w formie maja i czerwca. E, dla mnie to był ogromny zaszczyt, że mogłam znowu tam pojechać, ale mega się cieszę, że tam pojechałam, ale to zobaczycie właśnie w przełomie właśnie maja i czerwca i jeszcze jeden właśnie vlogowy odcinek, który właśnie niedługo właśnie będę wyjeżdżać, więc naprawdę mega się cieszę, że wyjazdy znowu zaczynają dla mnie właśnie mega, mega właśnie realizować, ponieważ naprawdę będę całą Polskę objeżdżać i testować właśnie różne hotele i również też restauracje w każdym mieście. A ja się żegnam, wysyłam buziaczki, do zobaczenia, pa!